I <clears throat>
A tu zdolność koalicyjną ma w tej chwili PiS, a Platforma ją straciła.
no więc właśnie, ale mamy parę miesięcy przed sobą.
Tak.
Prawda? I teraz pytanie jest, moim zdaniem Leszek Balcerowicz dobije Platformę, zabierze jej cztery procent, sam nie wejdzie do Sejmu, a Platforma będzie jeszcze słabsza. Lewica jest, wydaje mi się, przeszłością <laughs> chwilowo, ugrupowania lewicowe i może się okazać, że tylko PiS ma w ogóle koalicjanta w tym Sejmie, plus dwóch posłów P S L u.
To jest, ja uważam, że to jest zasadnicza zmiana, która się dokonała, bo my przez lata mieliśmy kilka takich pewników w polskiej polityce. Jednym z głównych było to, że Platforma może nawet przegrać, ale będzie w dalszym ciągu rządzić, bo wybory samorządowe pokazały, że można dzięki lepszemu wynikowi Polskiego Stronnictwa Ludowego. Tutaj nastąpiło kompletne odwrócenie ról. Raz, że wygrana Andrzeja Dudy napędza siłę PiSu, która, której Prawo i Sprawiedliwość jest partią silną. Jest jedyną silną w tej chwili partią na polskiej scenie politycznej, dobrze zorganizowaną. To jest maszyna puszczona w ruch, która jedzie. Inne maszyny w tej chwili nie jadą. Stoją jeszcze na parkingach, a niektóre poszukują części zamiennych albo zaczną tak, poszukiwać części zamiennych.
Tak, kółka niektórym odpadły, tak.
I to rzeczywiście, ja nie wiem, czy to doprowadzi do takiego zwycięstwa dającego samodzielną większość. Nie, tego nie wykluczam.